Wpiszmy na przykład.
To jest Ferrari.
Jaką zrobić nutę?
Wow! Origami! Obłędny pomysł!
Ej, nie gadam z pałami, jedziemy z kurwami, a kurwy jadą z nami. Ej, tacy zabiegani, robimy z pieniędzy co origami. Ej, nie gadam z pałami, jedziemy z kurwami, a kurwy jadą z nami. Ej, tacy zabiegani, robimy z pieniędzy co origami. 7 rano, trzeba robić siano. Tylko gotówka, przelew nie to samo. Liczy ją Wiktor, bierze ją Kabano. Robimy z głową i z marihuaną. Przedsiębiorcy, druga służba zdrowia. Dystrybucja, same dobre słowa. Satysfakcja, egzotyczny towar. Na taki prestiż mordo to trzeba zapracować. Firmowe auta, ciemna szyba w czarnym macie. Jak mamy robić ruchy, to chcę ruszać się w S-klasie. Jak mamy ściągać buchy, to chcę ściągać się na trasie. Wozimy się powoli, taką mamy ciężką pracę. Wow, może nie jeżdżę Ferrari, a jedno do drugiego tyle ma, że dużo pali. Pozdrowienia z Bali. Pozdrawiamy przedsiębiorców leżąc pod palmami. Ej, nie gadam z pałami, jedziemy z kurwami, a kurwy jadą z nami. Ej, tacy zabiegani, robimy z pieniędzy co origami. Ej, nie gadam z pałami, jedziemy z kurwami, a kurwy jadą z nami. Ej, tacy zabiegani, robimy z pieniędzy co origami. Nie mam nic do ukrycia, chowa to się narkotyki, pierdoli się policję i kurwy z polityki. Rzucamy wam prezenty jak wujkowie z Ameryki. To Ferrari składa wers, mordo wrzuć to na głośniki. Ej, święty sakrament, nigdy nie jaramy sami. Nie wyglądam na księdza, wiernych mam pod drzwiami. Towar buja, także suki trzęsą pośladkami. I właśnie przez te fale jaram weed z koleżankami. Ej, spoko mała, cały czas robię ten papier. On wpływa mi na konto nawet wtedy, kiedy chrapię. On wpływa mi na konto, kiedy nie mam miejsca w szafie. Popierdolę te iksy, nie chcę ich tu mieć na mapie. Chcę je wszystkie, suki zajebiste. Rzucam jak odziany, jak domino ser na pizzę. Ona mówi po koncercie, że chce ze mną picture. Nie mam czasu mała, przecież trzeba robić biznes. Ej, nie gadam z pałami, jedziemy z kurwami, a kurwy jadą z nami. Ej, tacy zabiegani, robimy z pieniędzy co origami. Ej, nie gadam z pałami, jedziemy z kurwami, a kurwy jadą z nami. Ej, tacy zabiegani, robimy z pieniędzy co origami.
Numer zastrzeżony, wtyka najarany z kunem. Wysłałem ostrzeżenie, lubi igrać z ogniem dureń. Strzelamy prosto w okna zawodowo, ksywa Może wyłapać klapsa, kurwisko przegina strunę. Oczy jak Adidas, konopia pełen wypas. Kurwy po narkotykach, waga zegar zamyka. Żółte Lambo pika pika, striptease na głośnikach. Bez majtek dupy witam, nikt nie zadaje pytań.
Jestem biznesmenem, mamy własne przedsiębiorstwo. Narkotykowy rynek, jak wchodzimy, jest gorąco. Rozebrane szmaty, młody hustler kręci porno. Nagle bez kurwy syna, jak za dużo klepie mordą.
Na glebę.
Na glebę.
AK-47, przemysł narkotykowy, jemy na śniadanie z chlebem. Na glebę.
Na glebę.
To nie apteka Hebe, przemysł narkotykowy, dzwonisz, jak będziesz w potrzebie.